Jestem Sonic, niebieska kulka superenergii. W niewiarygodnie estetycznym opakowaniu. Żeby uratować moją planetę, musiałem wpaść na waszą. Gdzie jestem? Który dziś jest? The Rock jest już prezydentem?
Pół godziny temu przez dziwny skok mocy padło zasilanie w czterech stanach na zachodnim wybrzeżu.
Kto tam?
Aaaa!
A, czemu się chowałeś w moim garażu?
Bo cała armia chce mnie dorwać!
Witam kolegę ze wsi. Daję ci teraz pięć sekund, żebyś powiedział, gdzie to jest.
Stop! Nie strzelać! Aaaa! Wypas!
Paramount Pictures przedstawia.
Jazda! Juhu!
Nie, no nie wierzę.
O ja cię, zatrzymaj się natychmiast! Największa na świecie kula z gumek recepturek? Chodźmy zobaczyć!
Nie, to nie jest wesoła rodzinna wycieczka.
E, fakt. Straszne nudy, ale sklepik spoko.
Już wkrótce.
Możemy tu chwilę zostać.
To co robimy teraz? Wow! Patrz i ucz się od mistrza. Powinniśmy już iść?
Tak, spadamy.
Nowy świat.
Myślisz, że da się przede mną uciec?
O, patrz jaki słodziak! Auto masz ubezpieczone, nie?
Ba!
Geniusz zła.
A teraz zginiesz.
Tylko tyle umiesz?
Nie, ale miło, że pytasz.
Zaraz będzie boom!
Jak to przeżyłeś?
Nie mam zielonego pojęcia!
Film producenta Szybkich i Wściekłych.
Dlaczego chcesz oddać życie za tego głupiego kosmitę?
To mój przyjaciel.
Mega! Mam potężną moc!
Z prawego pasa nie skręca się w lewo?
I używam jej, żeby chronić moich przyjaciół. Tego się nie spodziewałeś, co?
Bla, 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 bla.
Daj znać, Kolo, jak będziesz chciał skoczyć na solo!
Sonic, szybki jak błyskawica.
A, to ty jesteś najlepszym kumplem Toma, o którym tak ciągle nawija? Nie wiem, co w tobie widzi. <laughs> Przestań!
Wkrótce w kinach.